Piłkarze Płomienia Przyprostynia zakończyli rundę jesienną. W ostatnim meczu zremisowali z tysiąc dziewięćset dwadzieścia Mosina jeden do jednego.
Mecz, jeżeli chodzi o czwartą ligę, naprawdę na dobrym poziomie i dobrej szybkości. To aż się dziwię, że tak szybko ten mecz się odbywał. No, podobał mi się bardzo ten mecz, no ale w pierwszej połówce przeciwnik jednak miał przewagę, grał pressingiem, nie mogliśmy z tego wyjść. Mieliśmy tutaj kłopoty z wyprowadzeniem piłki od tyłu i dlatego yy, goście mieli przewagę w pierwszej połówce. W drugiej połówce no, gra się wyrównała i, i od piętnastu minut my przejęliśmy inicjatywę i stworzyliśmy parę sytuacji takich, no mogliśmy ten mecz wygrać. Nie mieliśmy w tych sytuacjach szczęścia, tak samo jak Kamil tutaj miał też idealną sytuację, no przestrzelił. No szkoda trochę, chociaż remis uważam za uczciwy. Cieszę się, dwadzieścia trzy punkty uważam jak na Beniaminka to jest dobry wynik, bo zrobić na wiosnę tyle samo, no to takie da spokojne utrzymanie, no ale to jeszcze wiosna jest daleko, także uważam, że zrobiliśmy dobry wynik, jeżeli chodzi o rundę jesienną.